Wspaniałe produkty życia z firmy Kulbacki. Przekonaj się sam. Wonderful Products of Life from Kulbacki Company. Die besten Naturprodukte der Welt. Ruf mich einfach an. Witam, panie Romanie, cześć.
Cześć, witam.
Jak tam moje produkty u pana się sprawdziły?
No, co ja mogę powiedzieć? Na początku nie dowierzałem, jak tam inne filmiki oglądałem, no ale po sprawdzeniu tego, no ja jestem bardzo zadowolony.
No, no. Okej.
I gołębie się inne zrobiły i też podawałem kurom te <clears throat> asfaltilarkoki. Także jajka niosą niesamowicie.
Mm.
Co mogę powiedzieć? No mam tam kilka gołębi, od niektórych jajka też podkładam pod inne, po prostu pod mamki.
Tak, tak.
No jedna para już ma teraz piąte jajko zniesione, także a w styczniu w sumie parowałem, nie?
No, piąty lęk, tak?
Piąty lęk, tak, tylko mówię, od razu mówię, jest podkładane, nie?
Wow. Widzisz, <laughs> fajnie.
No, także jest super, nie?
<laughs>
I są zdrowe, tam nic nie się nie dzieje, jest elegancko.
A kiedyś pan był sceptyczny, bo pan kiedyś kupywał różne środki czarodziejskie, ja w sklepikach i z tego nic nie było, co?
Jeszcze raz, bo trochę słabo słyszę, mówię, samochodem i tak nie wszystko słyszę.
Aha. Rozumiem. Pan był na początku sceptyczny, bo pan różne już hokus pokus ze sklepików kupywał i z tego gówno było, nie?
No było gówno, bo się różnych ludzi słuchało, każdy co innego daje, no i jakimś cudem tam syn akurat natrafił na twój filmik i raz oglądaliśmy, drugi raz oglądaliśmy, chyba czwarty i dziesiąty.
Aha. No.
No i mówię, no dzwonimy do Przemka, no i trzeba coś robić, nie? No bo efekty były jakie były, a zdecydowanie lepsze są, nie?
No tak. No widzisz, wytestowałeś u siebie i widzisz, że to wszystko ma ręce i nogi, co tu pokazujemy.
Dokładnie, dokładnie.
No. Fajnie. I gołębie odżyły, latają, pan też wypuszcza już gołębie, czy jeszcze nie?
Znaczy, ja mam generalnie dużo w rozpłodzie gołębi, które nie latają, ale zaczynam obloty młodych już, bo troszkę młodych mam, no i to tam elegancko, nie?
Aha. No, no.
One chodzą jak burza już.
No i te młode tak fajnie se błyszczą na tych wolach, oby stare, nie?
Ja.
O, fajnie.
W sumie młode mamy, słuchaj, były czwarty raz na dachu, nie? I one zasuwają już jak prawie stare, no.
Tak ma być, bo te wszystkie treningi na przemus to nic nie dają, i no je męczysz i osłabiasz organizm, a on nie jest jeszcze gotowy do tego, on musi sam odlatywać, wiesz?
No dokładnie, no mi się też tak wydawało, bo niektórzy na jakieś tam flagi tam gonią te młodziki, czy tam inne lotniaki, gonią je, gonią na flagi.
Nie.
A tutaj one same i bez żadnej flagi, nie?
Każdy co...
One muszą iść same.
Każdy co ma te flagi, to nie ma żadnego pojęcia o hodowli gołębi. Na przymus próbują, a potem się dziwią, że mają pełno strat, wiesz?
No właśnie, nie?
I te, co przyciemniają, też nie trzeba przyciemniać. One mówią, przyciemniają sobie te pióra pomalutku się pierzyli, nie? Żeby mieli pełne krzydło na lot, nie?
No.
A na tych produktach tego wcale nie musisz robić. Wcale, w ogóle.
No widzisz.
One lecą jak szalone. Jeszcze dzień przed wkładaniem dasz ten doping naturalny, kamikadze, to całkiem zasuwają. <laughs> <laughs> No.
Zobaczymy, no wiesz, wszystko przede mną dopiero, nie?
No tak.
Ale z tego co widzę, na tych środkach, które wziąłem od ciebie, zresztą sam wiesz, że nie było ich dużo,
Tak.
to już jest robota naprawdę zrobiona, nie?
Mhm. A ta...
No zawsze miałem problem właśnie jak się zaczynały młode kluć, wtedy stare tak złe odchody miały. W tym roku tego nie mam, nie?
No, no. No fajnie. Tak ma być.
No.
Fajnie, cieszy mnie to.
Młode fajnie rosną, zdrowe, elegancko, także.
Tak ma być. Zamówiłeś i masz tego coś. Masz efekty.
Tak jest, tak jest.
Masz efekty. A mi o tym chodzi, żeby to wszystko działało, bo ja sprzedaję, ja się głównie koncentruję na sprzedaż gołębi, wiesz? Jakby te środki nie działały, to by ludzie gadali, a wiesz, jak ludzie by potem robili klachy, nie?
No, no.
To środki nie działają, to te gołębie też nie wiesz, jak ludzie dużo gadają, nie? A tutaj mają efekt już po parę dni podawaniu, już od razu widzą na swoim gołębniku.
Znaczy wiesz co, kupiłem <clears throat> niedawno, powiedzmy, no 2 tygodnie temu, niecałe 2 tygodnie temu.
No, no.
Kilka gołębi od takiego hodowcy, no już starszy gość był, już nie lotował od jakiegoś tam czasu i tam było tam 15 gołębi, nie?
No, no.
I takie zachwalał, takie fajne, ładne. No dobra, mówię, no to mówię, wyślij je pan do mnie, zobaczymy. Kurczę, jak one przyjechały, tragedia, nie?
Tak. Mm.
Tydzień czasu na twoich produktach, nie te gołębie, nie te gołębie.
Tak. On by sam je nie rozpoznał już, nie?
Boże, chłopie, one nie chciały gruchać, jak przyjechała. Teraz no gołębnik aż ryczy, nie? Mruczy normalnie.
Mm. On je zatruł.
Tak one chodzą.
On je zatruł tymi lekarstwami, on je wyczyścił na amen, wiesz?
A co, zarobaczone, zatoksynione, nie wiadomo czym tam.
No.
Tragedia była, nie?
No tak. Fajnie.
Także naprawdę te produkty robią robotę.
Fajnie, cieszy mnie to. A z jakiego okręgu pan jest?
Słucham?
Z jakiego okręgu pan jest?
304 Tuchola.
Tuchola, okej, fajnie. To dziękuję panu za wywiad. A, pan ma jeszcze te Zahara moje, tak, w rozpłodzie?
Tak, tak, tak.
I pan to krzyżuje na swoje, czy między sobą?
Mam pokrzyżowane na moich.
Fajne, fajne wychodzą, co?
Słuchaj, wychodzą, idą w Zachary.
Aha, w te dzikie.
Idą w Zachary.
W te dzikie, okej. I inny typ gołębia, nie?
Inny typ gołębia, zupełnie inny typ, to tam bez porównania, nie?
A agresywne, nie? Przy wychowaniu młodych, nie?
Broni okropnie, bardzo.
No.
Bardzo. Tak się napuszy, nie chce dać nawet ręki dotknąć tam, żeby mu tam... No zresztą nie denerwuję specjalnie ich, po co mam tam ich stresować, niech sobie wychowują, ale fajnie, fajnie, nie schodzi, nie odpuszcza, nie, że tam ucieka z gniazda, nie, nie, nie.
No, no. Tak jest. To rozchoduj fajnie, rozkrzyżuj i lotuj, wiesz? Wszystko.
No będziemy lotowali w tym roku, zobaczymy jak to pójdzie, nie?
Będziesz widział, u mnie w oddziale pierwszy konkurs Dziki Gołąb z Kulbackim. To patrzyli, nie wiedzieli, co mają powiedzieć, a nakupowali różne badziewa z Belgii, z Holandii, wiesz? Ja mówię, Dziki Gołąb z wami wygrał, Dziki Gołąb, nawet one naprzód nie wiedzieli nawet, o co tam chodzi, wiesz?
No.
Bo to takie zacofane.
Dokładnie. Ale miałeś w czystej krwi, czy już też pomieszane?
Pierwsza generacja, dziki, ojciec dziki, matka pocztowy.
Aha.
Ale jak patrzyli na niego, to nie wiedzieli, co mają powiedzieć. <laughs> Taka niebieska samiczka, a zasuwała cała banda, 15 sztuk naraz, podbijane.
No. Rozumiem.
Jak dzwoniłem do nich, to oni jeszcze gołębi nie mieli.
Ja dopiero no, za jakieś 2 tygodnie będą pierwsze młode wychodziły po tych Zacharach, ale zobaczymy.
No, no.
Ale fajne są, fajne są.
Fajnie, super. Kolego, opowiedz o tym gołąbku, co kupiłeś tam.
No kupiłem z internetu gołębia. <clears throat> Podobno gość go kupił na wystawie, no i jest ten gołąb z twoją adresówką, dlatego też do ciebie dzwoniłem, żebyś mi sprawdził, po czym ten gołąb jest.
No tak.
No i okazuje się, że to nie twój gołąb, a adresówkę ma twoją.
Nie, to nie jest w ogóle mój gołąb. Tak. Adresówka podrobili, pan mówił fioletowa, tak?
Tak.
Pełno, tysiące, wszystko podrabiają, co ja wyświetlam. Wszystko, od produktów podrabiają, trują te gołębie, o gołębie.
Dokładnie, bo dużo tego widać, tych produktów podrobionych, bardzo dużo.
No, wszystko, wszystko. Przez to ostrzegam ludzi, przez to ja nie chcę żadnych pośredników, ja wszystko robię sam. Jak ktoś naiwny, to kupuje gdzieś po kątach i potem truje to wszystko.
No dokładnie, nie?
Tak.
No to jest tak samo jak do tej pory tam lecieliśmy, jeden antybiotyk, drugi antybiotyk i było po gołębiach, one po prostu nie mają formy, ciężko je potem dognać do formy.
No.
No i efekty są na lotach to od razu widoczne, nie?
Tak jest. Od razu widzisz.
No, gołąb jest słaby i nie daje rady po prostu.
Wszystko też. No tak. Przez to mówię, oryginały u mnie i nie trzeba nigdzie szukać, bo to wszystko jest oszustwo.
I wyników nie ma.
Ja nie mam pośredników, a to wszystko jest produkowane tylko dla mojej firmy i nigdzie indziej tego się nie dostanie.
No dokładnie, no jeżeli to jest twoja firma, no to nikt inny tego nie może podrobić.
Ja.
No podrabiają jakimiś tam cudami, podrabiają, no ale to nie jest to, nie?
No tak. No jaka...
Nigdy nie będzie tego efektu.
Tak jest. To od razu mówię, nie, żeby ostrzec ich, bo zatrują wszystko, co tam żyje.
Także te produkty są naprawdę super, naprawdę godne polecenia.
Okej.
Jeżeli inni hodowcy będą nas tam oglądali, to ja bym się nie zastanawiał dwa razy, tylko dzwonić do Przemka i kupować.
Fajnie. To jeszcze raz pozdrowienia. Cześć.
Pozdrowienia, cześć.
Cześć. Produkty się wyślę teraz na drugi tydzień, we wtorek, środa. Wiesz?
Dobra, okej.
Okej. Pozdrawiam. Cześć.
Pozdrawiam, cześć.
Cześć.
I dla hodowców z Prudnika 48 200. Super hodowcy w Prudniku. Już od parę lat tylko na moich produktach, moje gołębie, po moje oryginały, najlepsze lotniki. Super zadowolony hodowca. Zapraszam i ciebie do współpracy, co nas oglądasz. Jeżeli jeszcze nie masz moich produktów, zadzwoń, twoje gołębie ci podziękują. Twoje gołębie tak odżyją, oby nie będziesz wiedział, co się dzieje. To jest jak magia. Moje produkty są magiczne, dlatego magiczne produkty i magiczny plan życia. Pozdrawiam i zapraszam do współpracy. Cześć! Moje produkty także wspaniale działają u kurów, u kurczaków, wspaniale rosną, super się rozwijają, zdrowe, bez żadnych piórojadów. Wspaniałe, naturalne produkty życia, nie z tego świata. Moje produkty nie można wcale porównywać do produktów dla zwierząt. To jest jakość apteczna, co mam na sprzedaż. Najwyższa jakość, jaka istnieje. 100% działanie, już po jednym dniu podawania. Nie wierzysz, co się dzieje u ciebie w gołębniku, czy w kurniku, czy w ogóle obojętnie jakie zwierzaka tam hodujesz. To działa super. Przekonaj się sam. Zamów najmniejszą ilość moich produktów i sam sprawdzisz na swoim zwierzaku czy w gołębniku. Co wspaniałego współpracować z naturą. Produkty całkiem nowej technologii, takiego czegoś jeszcze na świecie nie było. Zapraszam każdego hodowcy zwierząt do współpracy. Tu kilka zdjęć amadenów wspaniałych. Tak samo i amadeny na moich produktach życia odżyli. Są zdrowe, silne, bardzo płodne i mają piękne kolory. A teraz wam pokażę kał od amadenów. Teraz mi wysłał kolega zdjęcie kał od amadenów. Możecie sobie poczytać, nasza rozmowa. Super zadowolony klient. Atlantis, Kulbacki, karma mineralna. Najwyższa karma, jaka w ogóle istnieje. Jakość apteczna. 40 różnych komponentów. Kalcjum, magnezjum, zoa, owoce morskie, rewolucja w sporcie gołębiarskim. Nawet gołębie, co byli chore na stawy, Atlantis wyleczyło w naturalny sposób. Wspaniały produkt z Morza Czerwonego. Zapraszam do współpracy. Przemek Kulbacki.
Jeżeli hodujesz amadeny lub kanarki lub papugi lub inne egzotyczne ptaki, zapraszam Cię do współpracy.
Przyjacielu, teraz włączę mój magiczny guzik i opowiedz coś o twoich ptakach egzotycznych i tym mleku. Słucham.
Więcej informacji na telefon.
No mam ptaszki egzotyczne, tak, amadyny wspaniałe.
Chcesz mieć zdrowe ptaki, piękne, w
Aha, to.
Stosuję te metody twoje po paru lat, nie?
wspaniałych kolorach, super wyniki na
Już.
No, no.
wystawach i w zawodach?
A teraz usłyszałem, że masz te magiczne mleko, tak?
Zadzwoń do mnie. Zapraszam do
No bo takie
Tak jest.
współpracy.
nazwałem.
Tak.
Witaj, kolego Andrzej, cześć.
Zapraszam wszystkich hodowców królików do współpracy. Chcesz mieć piękne króliki, zdrowe, płodne i zadowolony być z wyników z wystaw?
Witam. Ja wiem, że masz króliki i używasz też te mleczko teraz.
Zadzwoń. Do usłyszenia.
Tak, ostatnio zakupiłem od ciebie, no w ogóle.
Jeżeli hodujesz kaczki lub inne ptaki wodne lub kury, zapraszam do współpracy.
Tutaj te małe. I tu jeszcze
Takich wspaniałych, zdrowych zwierząt jeszcze nigdy nie miałeś, jak na moich naturalnych produktach.
wylęgarni. Kolega mi wysłał zdjęcie, jak się klują. Widzicie?
Nie wierzysz?
Wszystko macie live na żywo.
Zadzwoń, zamów minimalną ilość i się sam przekonaj.
Piękne hobby. Tak samo jak i gołębie i w ogóle.
Jeżeli hodujesz pszczoły i masz problem z warołą, skontaktuj się ze mną. Zapraszam na nowy film. Codziennie wywiady z hodowcami. Moje produkty jako jedyne na świecie się tak sprawdzają u hodowców. Na całym świecie. Każdy hodowca zadowolony. Zapraszam do współpracy. Oryginalne produkty życia tylko u Przemka Kulbackiego we firmie Kulbacki. Zapraszam na film. Chcesz mieć super wyniki w lotach, zdrowe gołębie? Zadzwoń.
Moje produkty podaję przez cały rok, lotnikom, rozpłodowym i w czasie wylęgów.
So, wypuszczamy młode.
Zapraszam wszystkich hodowców zwierząt do współpracy.
Now we open the young pigeon. Lassen wir die Jungdamen raus. Rodriguez Przemek.
Lekarstwa gołębiom profilaktycznie to początek końca twojej hodowli, a lekarstwa przy wychowie młodych to już jest koniec twojej hodowli. Kto tego nie pojmuje, nigdy dobrze nie zalotuje.
Pigeon coming. Look. Full tempo. Welcome to my new video.
Die Kulbacki-Taube ist die beste Taube, die es überhaupt gibt. Speziell angefertigt nur für euch. Ich als deutscher Meister kenne mich natürlich besonders gut aus. Das sind Spitzentauben, wo ich rüber verfüge. Ich bestelle grundsätzlich nur bei Przemek Brieftauben, denn das sind die besten.
Pigeon coming. Look. Full tempo.
إذا كنت من محبين الحمام الزاجل وتبحث عن السلالات الأصيلة، فنحن نمتلك أفضل وأنقى السلالات العريقة. وإذا لم يحالفك الحظ بالفوز فنحن نساعدك على إيجاد الطريق الصحيح. إذ لم تمتلك الحمام الجيد لا يمكنك إيجاد الطريق الصحيح للفوز. نستطيع الوصول إليك في جميع أرجاء الوطن العربي.
سلام خدمت همه علاقمندان به پرورش کبوتران مسافتی. من یکی از دوستان آقای کولباکی هستم، پرورش دهنده معروف کبوتران مسافتی توی آلمان. همونطور که می‌دونید آقای کولباکی یکی از پرافتخارترین پرورش دهنده های کبوتران مسافتی توی آلمان هست. افتخارات آقای کولباکی مقام قهرمانی آلمان، مقام نایب قهرمانی آلمان و یه سری افتخارات دیگه است. توی کلابی که آقای کولباکی حضور دارن، بین 10 تا کبوتر اول 8 تاشون از کبوتران آقای کولباکی هستن. خدمت دوستان علاقمند به خرید که داخل ایران هستن می‌تونن از طریق واتساپ یه text به من بدن تا اطلاعات بیشتری در خدمتشون بذارم. شماره واتساپ من 044 77 63 603 058 هست. موفق و پیروز باشید.